Ani deszcz, ani śnieg, ani miasto Łódź nie powstrzyma tych dwóch bohaterów przed widzewską podróżą do przeszłości. Dotarła do miejsca, do studia Jakub Dyktyński, Kamil Wójkowski. Dzień dobry.
Dzień dobry, ja dopłynąłem kajakiem.
Tak. Niektórzy mają mokre, mokre buty, ale
Bo nagrywamy we wtorek, no... <laughs> Nagrywamy we wtorek rano i trochę tak dziwny deszcz zaatakował, człowiek się ubrał tak letnio, no.
dajcie spokój. Słuchajcie, nie mamy dużo czasu, bo to jest bardzo napakowany program.
Dobra.
Mamy aż trzy tematy, bo można powiedzieć, że mikrocykl Widzewiaków zbija się w jedną ca- całość. Czeka nas mały maraton trzech spotkań, w których na początku trzech wyjazdowych spotkań dodajmy, spotkań, w których zmierzymy się na początek na wyjeździe z Koroną Kielce, następnie dawno niewidziany rywal Concordia Elbląg.
Tak. Mm, tak.
Wracamy na Warmię i Mazury, żeby no, zmierzyć się z tym przeciwnikiem.
Mhm. Do niepokonanego Elbląga, o czym wspomnimy?
O, to jest bardzo, bardzo ciekawe.
<laughs>
No i następnie wracamy już na ligowy szlak, zmierzymy się na wyjeździe z Piastem Gliwice.
Ale dzisiaj dwa pierwsze mecze weźmiemy pod lupę, plus mała ciekawostka na początek odnośnie trenera Myśliwca.
No właśnie, bo rozmawiamy po pierwszym meczu Daniela Myśliwca, meczu, którym trener zwyciężył. Jest w ogóle, ch- chyba o tym powiesz, ale jakby no, no rzadko się zdarza, że trener Widzewa, szczególnie w dwudziestym pierwszym wieku, wygrywa w swoim pierwszym meczu.
No. W Ekstraklasie. W Ekstraklasie dodajmy, bo to jest...
No to jak to wyglądało, Kamil?
No, zacząłem, zaczęliśmy nad, nad tym grzebać i w historii tak myślałem, że kurde, tych trenerów z nazwiskami takimi legendarnymi dla historii Widzewa będzie więcej na tej liście, a tak naprawdę z takich trenerów, który, którzy osiągnęli jakieś wymierne sukcesy z Widzewem, to jest tutaj tylko Władysław Żmuda i możemy dać Marka Dziubę, którzy w debiucie jako w roli trenera Widzewa w Ekstraklasie odnieśli zwycięstwo. Do Daniela Myśliwca było osiem takich osób. Pierwszy oczywiście, no to zamierzchłe czasy, przypomnijmy tylko tak, Zygmunt Otto, zasłużony, już nieżyjący od dawna łódzki piłkarz i trener, który poprowadził Widzewiaków w tym pierwszym historycznym meczu w czterdziestym ósmym roku cztery do trzech z Lechem, a potem patrzę, kolejny był dopiero Władysław Żmuda, początek lat osiemdziesiątych, potem taki trochę awaryjny trener na początek sezonu Andrzej Grębosz, nasz były piłkarz, on tam w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym też miał udany debiut. I tacy trenerzy Marek Woziński, Petr Nemec, tak patrzę po nazwiskach, Jan Żurek, no raczej takie osoby, które na krótko w Widzewie gościły.
Jan Żurek, G K S Katowice.
Jan Żurek, a... Ale no Jan Żurek, ale wiesz jaki on miał ten, ten, ten słynny mecz pięć trzy na Lechu na wyjeździe wygrany. No jedyny, jedyny...
To ten, w którym na bramce, znaczy to nie, tam sędzia nas nie próbował przekręcić, ale my się nie daliśmy?
Dwie, dwie, dwie czerwone kartki nam pokazał, a my mimo tego wygraliśmy.
I to jest słynny mecz, w którym bojówka Lecha była ochroną.
Chyba tak.
<laughs> Tam tacy, wiesz, tak jak jest ten pod napięciem te chłopaki z Lechii w tych kominiarka, czy istnieje liga, czy jest Liga Chuliganów?
<laughs> No, tak, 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 tak. No.
Istnieje.
Już nie jest.
To takie chłopaki stały właśnie tam przy tunelu Widzewiaków.
No i, Jan, no i, no i tak już, jak, jak już jest ten wątek Jana Żurka, no to, to, był, to jest jedyny trener na razie w historii Widzewa, który w debiucie w swoim, w tej roli w Ekstraklasie jako trener R T S-u wygrał na wyjeździe.
Niesamowite. <laughs>
To właśnie było to pięć trzy. I potem jeszcze był tylko Petr Nemec i Michał Probierz, słynny mecz z Dyskobolią dwa do jednego na początek sezonu dwa sześć, dwa siedem, gdy wróciliśmy do Ekstraklasy. No i teraz tak naprawdę patrzymy po siedemnastu latach do tego grona udanych debiutów w roli trenera w Ekstraklasie dołączył Daniel Myśliwiec z wygraną dwa do zera z Cracovią. To taka ciekawostka, czyli jest dziewiąty na liście jako trener, który debiutując z Widzewem w Ekstraklasie e, zalicza zwycięstwo.
Ja z tego miejsca pozdrowię Piotra Goździka, bo zawsze takie ciekawostki można, mogłem wyczytać u niego na Twitterze.
Tak.
Jeśli, nie, jeśli lubicie historyczne ciekawostki, to bardzo polecamy wam tego, tego widzewiaka, tego kibica.
No nie, nie, nie sprawdzałem już tych wszystkich, bo były dwa debiuty też obcokrajowców, a Piotrek też tam często patrzy, który to już i tak dalej, który kraj, więc to takie ciekawostki.
Nie, nie, to jest niesamowita wiedza, niesamowita skrupulatność, więc myślę, że jako, jako osoby, które też lubimy historię, no ty, ty z dużo większą wiedzą niż ja, ale ja na pewno jako taki powiedzmy niedzielny <laughs> historyk mogę, mogę polecić Piotrka, bo to jest nie, bardzo ciekawe i zawsze, no nie zdarzyło się, żeby, no inaczej, nikt nie jest w stanie Piotrka zweryfikować trochę <laughs> jego sprawdzeń, chyba tylko dwie, trzy osoby na Widzewie.
Może, no... Tak. <laughs> Tak, polecamy. Ostatnio też nawiązał do tego, że chyba Jordi Sanchez był pier- jest pierwszym piłkarzem od, od Marcina Zająca z drugiej połowy lat dziewięćdziesiątych, który w jednym sezonie strzelił już gole, że strzelał gole w derbach i, i, Leg- i Legii, bo to taka ciekawostka zawsze na tych meczach takich.
Wow. To jeszcze niech strzeli zwycięską bramkę. Dobra, Kamil, kończymy wątek Daniela Myśliwca, trzymamy za niego kciuki, bo jeszcze no, no ten, ten maraton dużo powie, gdzie ta drużyna jest, jaki jest jej potencjał, bo e, kończąc wątek tego trenera, no to mamy, ja, ja patrząc z perspektywy historii, zawsze zmiana trenera w Widzewie, ale myślę, że nie tylko w naszym klubie, wiązała się z tym, że um, trzeba było sobie od- odpowiedzieć na pytanie, czy materiał, który miał poprzedni trener, dawał możliwość osiągnięcia lepszych wyników pod innym kierownictwem, prawda?
Tak, dobra, kończymy. Mhm.
Czy, czy zmiana jakichś ustawień, składu, personaliów, mentalności jest w stanie wykrzesać więcej? No i te mecze, wydaje mi się, mogą nam na to odpowiedzieć. Oczywiście piłka nożna to jest długi marsz. Nie liczą się zrywy.
Ale trener, tak, ale trener Myśliwiec na konferencji po meczu z Krakowem mówił, że tak szczerze i uczciwie, to mi się podobało, że no, co ja mogłem, przecież tutaj cudów nie mogłem dokonać. Bazowałem na ich mentalności, na, na, ich, na, na ich chęci do gry, przecież ja tu nic nie mogłem nagle wymyśleć w ciągu...
Tak, dziennikarze wskazują, że trener yy, Myśliwiec nie mówi od rzeczy. Raczej, raczej tak. I jakby jest to, jest to doceniane. Trzymamy za niego kciuki.
Tak jest.
No i rozpoczynamy wątki historyczne.
I za zespół.
Korona Kielce, Kamil, przypominamy, takie dokładne zestawienie historii przeciwnika znajdziecie w naszych poprzednich programach. Dzisiaj skupiamy się już stricte na wyjazdach.
Tak, zresztą tą Koronę to już maglujemy któryś raz z rzędu, bo ona jest naszym ostatnio częstym rywalem i była w pierwszej lidze przez, przez dwa sezony, w poprzednim sezonie w Ekstraklasie.
Tak.
Wniosek jest jeden, można powiedzieć. Przy, tak, nawiązuję jeszcze do Cracovii, ostatniego meczu. No z Cracovią to ostatnio nam tu idzie idealnie, bo Cracovia dawno nie wygrała u nas i przegrała trzy mecze z rzędu na tym stadionie po zero dwa, wszystkie, yy, wszystkie w Ekstraklasie. Ale w przypadku rywalizacji z Kielczanami Tak zwany atut własnego boiska i w jedną i w drugą stronę no zwyczajnie nie działa.
Dlaczego? Ja, ja, co mówią statystyki?
No tak, no, nawet weźmy ostatnie sezony, czyli Korona, Korona w poprzednim sezonie nas tutaj trochę na koniec no, zlała trzy do zera u siebie, przegraliśmy z nimi zero trzy, a wcześniej w poprzednim sezonie pamiętamy mecz w pierwszej lidze, gdy niby mieliśmy dużą przewagę, chyba był gol Hansena, a i tak przegraliśmy jeden do dwóch w pierwszej lidze, tak? Ale jadąc na wyjazdy, ostatnie to pamiętamy. jeden do zera po twarzogolu Mattia, <laughs> Mattia Montiniego, to będzie taki jeden z kultowych goli.
Matija Letniowski.
<laughs> Mattia Letniowski, no i Letniowski czerwona kartka wtedy, tak, w tym meczu. E, potem, tak, Juliusz Montini.
Juliusz Montini.
No i, i, i tutaj był Mattia, potem był Mato Milosz, czyli podobne imię, doliczony czas gry i Jezus, Jezus Maria, tak, i tam legendarny komentarz Jana Tomaszewskiego, Tarocińskiego, tak.
Jezus Maria ma to strzelto. Tak. <laughs> Janciszewski.
<laughs> Ciszewskiego, nie, no, nie będziemy tam sobie, że trochę żartujemy, ale no to widzicie, tu wygraliśmy, my dwa razy wygraliśmy po jeden zero w Kielcach, Korona wygrała tutaj y, dwa razy ostatnio, a wcześniej taki mecz, gdy nam nie szło po zmianie trenera y, z Dobiego na Broniszewskiego, końcówka sezonu, jeden z pierwszych chyba meczów, gdzie po covidzie kibice Widzewa pojechali do Kielc, końcówka sezonu dwa tysiące dwudziestego dwudziestego pierwszego, co było jeden jeden, co wyrównaliśmy po golu Karola Czubaka w osiemdziesiątej szóstej minucie.
Tak.
No i to też taki, też nam tam jakby, jak patrzę nawet, na, nawet przed, przed reaktywacją, to na dziesięć ostatnich wizyt ligowych w Kielcach, Ekstraklasa czy Pierwsza Liga, przegraliśmy tam tylko raz i to po golu Jacka Kiełba w dziewięćdziesiątej minucie. No to...
Ale na przykład zremisowaliśmy e, przed dziesięcioma laty i to była dosyć boles... to był bolesny remis, bo wygrywaliśmy bodajże dwa do zera,
A, tak. Tak, po, Cetna, po bramkach Cetnarskiego i Wiśniakowsa.
a mogliśmy zamknąć mecz, i nie, ale niestety zremisowaliśmy i to był taki gwóźdź do trumny tamtej drużyny.
Tak. I... Tak, bo to był początek tej dodatkowych playoffów o utrzymanie i to chyba tak definitywnie pogrzebało takie nadzieje, żeby się jeszcze wybronić, no nie?
Znaczy było, było chyba szansa, ale to gdybyśmy tam wygrali pewnie to... Znaczy gdyby, gdybanie, prawda? No ale to jest, od tego jest piłka, gdybanie. Co by gdy, było gdyby?
Tak, tak, tak.
Czemu w siedemdziesiątym czwartym spadł deszcz?
Ale tak jak sobie tak, bo różne wątki próbujemy tak, bo mówiliśmy wcześniej o takim meczu dużo w poprzednich audycjach, gdy Mehdi Bendifallah strzelił dwa gole i wyle, wyleczyliśmy Koronę z marzeń o pucharach, bo była taka, był taki moment, no nie.
Wyleczyliśmy koronę. Dzisiaj ten żart zestarzał się bardzo, ale to bardzo źle.
Bardzo, bardzo źle, źle.
<laughs>
<laughs> A tutaj dobre, dobre, no widzę, że umysł tak coś, co tam masz w tym kubeczku?
No, nie, nie powiem.
<laughs> No ale tak, ale tak wracając do, tych, do tej historii Korony, tak coś innego, żeby ugryźć, to tak patrzę, że często czy my, czy oni, no padały gole w dziewięćdziesiątej minucie. No patrzę, kiedyś Adrian Budka dał nam remis w dziewięćdziesiątej minucie w sezonie dwa tysiące siedem osiem, gdy Andradina strzelił najpierw na jeden zero. Korona kiedyś zrobiła remis dwa dwa z nami golem Nawotczyńskiego w dziewięćdziesiątej. Wspomniany Jacek Kiełb, Mato Milosz, Karol Czubak w końcówce. No na, nawet był taki mecz Pucharze Ekstraklasy, gdy przegrywaliśmy tam zero do jednego, a w końcówce Grzelczak, Bogunowicz, to było po osiemdziesiątej minucie i wygraliśmy dwa do jednego.
Znaczy, popraw mnie, jeśli chodzi o te ostatnie wyniki, ale mam wrażenie, że takim największym zmąceniem w ostatnich latach to była ta porażka zero do trzech, bardzo taka
No.
Ta u nas, tak, tak, tak naprawdę to i, i,
bolesna, tak, ta ostatnia. W pierwszej lidze u nas wygrana dwa do jednego, przepraszam, czy dwa do zera?
i tak naprawdę dlatego Korona ma, tak, tak, dwa do jednego wygrali.
W pierwszej lidze dwa do jednego, dobrze pamiętałem.
Bo Hansen strzelił wtedy gola, oni, oni odpowiedzieli dwoma bramkami, ale chodzi o to, że tak jak mówisz, no i przez to, że ta wygrane, yy, że Korona jak z nami wygrywała yy, te mecze, ma niby mniej zwycięstw w Ekstraklasie, ale były bardziej efektowne, bo, bo zdarzały się po trzy zero już drugi raz teraz, no to Korona ma lepszy bilans bramkowy przez to z nami, no nie, tak to wygląda.
Mhm. Mhm.
Ale tak jeszcze nawiązując do, do meczu, bo zawsze szukam jakichś wątków, szukam wątków personalnych, no to ten mecz właśnie jeszcze taki, który taki no nic nie znaczył, to jeden jeden wiosną dwa tysiące dwudziestego pierwszego za, za tej krótkiej kadencji trenera Broniszewskiego, co przegrywaliśmy, wyrównaliśmy po golu Karola Czubaka, a jak mnie pamięć nie myli, to wtedy taki epizodyczny, dobry występ zaliczył, podając mu, asystując, taki młody zawodnik Jakub Kmita, który gdzieś nam zupełnie zniknął z orbity. Pamiętasz takiego zawodnika?
No oczywiście.
No był potem, patrzę, Sokół Aleksandrów Łódzki, jakieś rezerwy Cracovii, ostatnio S M S Łódź, no ale taka trochę, nie mówię, że kariera, ale taka ta sportowa przygoda trochę z piłką się temu zawodnikowi chyba popsuła. Wydawało się, że tam chyba były jakieś zawirowania z jego menadżerem, który coś tam chyba mu namieszał w głowie. Pamiętasz tą sytuację z Jakubem Kmitą? Jak to wyglądało? Bo to
Kurczę, przyznam szczerze, że mam problem, żeby to tak gdzieś tam sobie zestawić, bo Kuba był krótko.
krótko, no właśnie. No.
Kibice mieli wobec niego ogromne oczekiwania. On miał być taką, nie mówię, że wschodzącą gwiazdą, ale takim zawodnikiem, na którego należy stawiać, szczególnie, że w tamtym sezonie nasze nadzieje na awans zostały już pogrzebane.
Tak jest.
No i logika kibiców wydawała się słuszna. Dajmy mu czas, dajmy mu minuty, nie gra, ale nie grał. No z, z, z tą koroną no, dograł tą piłkę, bo on, rozumiem, asystę chyba wtedy.
No i nie grał. Asystę wszedł i zaliczył jako rezerwowy asystę tam w ciągu kilkunastu minut gry, no ale
No ale historia pokazała i jest wielu takich piłkarzy, po których kibice często płakali, ale nie mówię tego złośliwie, często tak jest, no, że prawda takiego krótkiego odcinka czasu jest taka, że um, no wiesz, że kibice oczek- ma, inaczej mają żal do zarządzających klubem, że jakiś piłkarz odszedł, a dopiero czas pokazuje, czy to była dobra decyzja.
no wiem. Ale tak naprawdę jest, no...
Przypadek akurat Kuby Kmity pokazuje, no, że ten zawodnik wypadł kompletnie z orbity, nie tyle pierwszoligowej, co nawet poziomu centralnego.
Ale na przykład też jest właśnie osoba Karola Czubaka, która tu wzbudzała duże kontrowersje po odejściu, że on tam strzelał gole dla Arki, no ale nadal z tej Arki się nie wyrwał mimo tego strzelania tylu goli, że nikt z Ekstraklasy po niego nie sięgnął.
Tak. Tak, tak.
To też jest takie charakterystyczne, no nie?
Ale to jest akurat ciekawy przypadek, bo jest to zawodnik, który strzela gole seryjnie.
No. Seryjnie, teraz też znowu chyba dla Arki trafił nawet.
Tak. I, i, i jest to dosyć imponujące, a droga takich napastników do ekstraklasy jest dosyć szybka, biorąc pod uwagę, on już chyba nie ma statu...
Bo mówi się, że nie mamy napastników. W Polsce nie ma napastników. Słyszymy to, że ściągamy z zagranicy zawsze kogoś do ligi, no nie?
Tak.
Tak się mówi, no.
Ale tu nie będziemy zbaczać w kierunku byłych transferów, znaczy decyzji <laughs> personalnych w Widzewie.
Tak, tak. Nie, bardziej tylko kontekst tego meczu z Koroną, że to też był taki jeden z tych meczów, w którym, bo Karol Czubak odszedł po tamtym sezonie, a miał kilka takich występów, że no strzelił te gole dla Widzewa jednak, tak strzelał, tak były takie mecze.
Tak. Chociaż przyznam, że faktycznie ten mecz to był taki do zapomnienia, bo już graliśmy o nic i to było takie, no wie, wiesz, nie lubię takich meczów, w sensie chciałbym mieć spokój w tym sezonie, żebyśmy spokojnie się utrzymali, zrealizowali te założenia, w których to miejsce będzie lepsze niż w zeszłym, w zeszłym roku, wiesz o co chodzi.
Do zapomnienia, tak.
Takie na podstawie stopniowego, stopniowego, stopniowanego budowania jakiejś, jakiejś drużyny, struktur klubowych i jakby stopniowania tych celów na przyszłość, ale jednocześnie no, no, takie mecze o pietruszkę to jest straszna taka męczarnia, bo już wiesz, że o nic nie grasz.
Mhm.
No czy w Polsce oczywiście o te pieniądze z Canal Plusu się gra, to jest zawsze dodatkowa kasa i, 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 i myślę, że to są solidne środki finansowe i tu walka będzie o to końcowe miejsca, myślę, że do ostatniego meczu, ale jednak jest to do, do zapomnienia.
Możemy tak trochę podsumować, że no teraz y, jedziemy do Korony i tak jak mówiłem, nasz bilans na stadionie Korony w Ekstraklasie jest korzystny dla nas, tak y, mówię ten statystyczny. Trzy zwycięstwa, trzy remisy, dwie porażki, a nawet bilans doliczając z pierwszej ligi to jest remisowy jeden trzy jeden, czyli jak widzimy, to my częściej w meczach ligowych wygrywaliśmy na stadionie Korony niż gospodarze. Możemy tak podsumowująco powiedzieć, że właśnie piętnaście meczów w Ekstraklasie, sześć cztery pięć dla nas, ale w bramkach już siedemnaście do piętnastu dla Korony, za sprawą właśnie tego, tej bolesnej porażki na zakończenie poprzedniego sezonu, gdy przegraliśmy tutaj zero do trzech. Z Koroną też graliśmy w pierwszej lidze dziesięć razy, cztery razy w Pucharze Ekstraklasy, raz w Pucharze Polski, więc ogółem jest to rywal, z którym już mierzyliśmy się trzydzieści razy w oficjalnych meczach i bilans jest, no mówię, taki prawie remisowy, taki ogólny, dziesięć, dziewięć, jedenaście. Zwycięstwa, remisy, porażki
To jest już jeszcze z tymi meczami, z, ale...
i pucharowymi.
Yy...
Wszystkimi, pierwsza liga, Ekstraklasy.
A kiedy, kiedy pierwszy mecz jakby zaliczasz?
No ten, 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 ten pierwszy, no to był ten tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewięćdziesiąty jeden, ten sezon wtedy po spadku z Ekstraklasy, co trener Paweł Kowalski prowadził i wtedy były dwa remisy po jeden jeden w Łodzi i na wyjeździe.
Mhm. Okej, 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 bo myślałem, że jeszcze tam z lat pięćdziesiątych Błękitnych Kielce czy coś takiego.
No, no.
<laughs> Nie.
Nie, do Błękitnych Kielce to oddzielnie, oni nigdy nie byli, ty nie obrażaj tutaj Korony z Kielcami Błękitnymi, bo ci zaraz tutaj, wiesz, bo, bo zostaniesz, wiesz, no.
Nie, wiesz, czasami y, dochodzi do tych fuzji, a w, za komuny to było bardzo powszechne, że lokalne władze tworzyły jeden duży klub, a przyznam szczerze, że nie, nie pamiętałem teraz, czy przypadkiem nie doszło właśnie do takiej fuzji i połączenia tradycji.
Fuzji, tak. Nie, nie.
Okej, zostawiamy Koronę, trzymamy kciuki za, za Widzew podczas tego wyjazdowego meczu, wypełniony sektor gości.
No i jedziemy, jedziemy na Warmię i Mazury, gdzie było bardzo, <laughs> bardzo ciekawie.
Chociaż Elbląg to chyba są dokładnie rzecz biorąc Mazury czy Warmia? Kurczę.
Chyba Warmia bardziej.
Chyba Warmia. To jest ten, ten biskupi trójkąt e, z, wy, wy, wyszargany Prusom.
Tak. Elbing.
<laughs> Tak.
Miałem ostatnio, miałem ostatnio takie zdjęcie żołnierzy z Elbinga, no.
Elbing. Ale z drugiej strony kanał elbląsko-ostródzki.
No, no tak, tak, tak.
No to już jednak na Mazurach.
Widzę, że tam piłkarze, niektórzy to krążyli między tymi...
Do, do, dokleimy mapkę. Puh.
Jak tak patrzyłem, to tam piłkarze z, na przykład z Concordii to tak krążyli między Olimpią, Concordią i Huraganem Morąg, bo to jest też ciekawostka związana z piłkarzem, który nam strzelił gola i przeciw nam zagra pewnie w Pucharze Polski, albo może...
Kto to?
No ten Taki Brazylijczyk, który był chyba jakiś przymierzany do Widzewa przez moment w niższych ligach. Joao Criciúma, czy on, on był, on był w Olimpii Grudziądz, no, ale strzelił, ale strzelił, żyje i strzelił nam gola grając nie w Concordii ani Olimpii Elbląg, tylko w Huraganie Morąg.
On był Olimpii Grudziądz. On, on, on jeszcze żyje? <laughs>
Jeden do jednego i to był sezon dwa tysiące siedemnaście osiemnaście.
To jest też niesamowite, bo oglądając dzisiejszy program i słuchając na temat prześwietlenia najbliższego pucharowego przeciwnika, po raz kolejny wracamy do okresu trzeciej, drugiej ligi, gdzie
Trzeciej ligi, bo tam jest nadal gra też w Concordii. Piłkarz, który się nazywa ofensywny gracz Mateusz Szmyt przez te, te, i on nam strzelił gola i w Łodzi, i w meczu w Elblągu wtedy.
tak, tak, ja
I on nadal jest tam w składzie i gra, więc uwaga.
niesamowite to jest. Ale to jest niesamowite pod tym względem, że jaką drogę przeszedł Widzew i gdzie my musieliśmy być jako społeczność, co przeżyć, jakby kurczę, to jest dla mnie, wiesz, czasami się tam z Widzewa śmieją, że my tam mieliśmy mało tych sukcesów, nie jesteśmy dużym klubem czy coś, ale kurczę, który klub musiał przeżyć, jest kilka oczywiście, ale taki, który z takiego topu musiał gdzieś tam przeżyć grę z, ponownie z takimi rywalami, to jest coś takiego, wiesz, Kamil, no, nienamacalnego.
<laughs> Criciúma i Szmyt, proszę ich pokryć. Tak. Mhm. No, ale tak wróćmy do tego Elbląga, bo to jest ciekawa historia związana, bo Elbląg przez prawie całą historię Widzewa nie pojawiał się ani na szlaku ligowym, ani pucharowym i dopiero w czasach reaktywacji, najpierw w sezonie dwa tysiące szesnastym dwa tysiące siedemnastym graliśmy w trzeciej lidze z Concordią Elbląg, czyli naszym najbliższym rywalem.
No, dokładnie.
Jest to klub dość młody, bo założony w trochę dziwnych czasach, takie rzadko kluby tak powstawały, bo on powstał w końcówce czasów tak zwanej komuny. Został założony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, czyli w cieniu tej Olimpii Elbląg, która tuż po wojnie powstała i grała tam, miała sezony na zapleczu Ekstraklasy, a przeważnie w trzeciej lidze. No i wtedy, jak tam kibice, pewnie część kibiców pamięta, taki mecz na S M S-ie jeszcze Łódź, bo wtedy stadion jeszcze tutaj był w budowie, e, na, przy Piłsudskiego. Wygraliśmy wtedy najpierw z Concordią dwa do jednego po takim dość ciężkim meczu, bo Piotrek Burski strzelił gola w dziewięćdziesiątej minucie.
To był mecz, powiem ci, byłem i jakby...
No, byłeś na tym meczu? No to powiedz, bo ja akurat nie byłem, to możesz przypomnieć kibicom.
Ty nie byłeś we Wrocławiu wtedy jeszcze? Chyba tak, nie?
Tak, tak, tak.
No, telewizja Wrocław, <laughs> słynna para, para, <laughs> nawiązując do pewnej relacji na żywo z Turcji, ale yy, wiesz, no to gol w dziewięćdziesiątej minucie zawsze smakuje tak samo, a pamiętam, że chyba ten mecz komentował Dariusz Postolski razem chyba z Kamilem Tlagą i no mówię, no mecz taki do zapomnienia poza tą bramką, bo my tam niesamowicie się męczyliśmy, wiele było tych meczów, które trzeba było przepchnąć, wepchnąć tą piłkę do bramki i no udało się w tej dziewięćdziesiątej chyba czwartej minucie, coś takiego.
Tak.
No ta trybuna na, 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 na Łodziance, Boże, na S M S-ie no eksplodowała, no po prostu wiesz, no ten nasyp z tymi krzesełkami, ludzie tam się przeskakiwali, przerzucali na dół, ten młynek na środku, no coś niesamowitego. Piotr Burski no zapisał się w historii, on potem grał, chyba do dzisiaj gra w niższych y, ligach, no ale w czwartej lidze generalnie, po, poziom trzeciej, czwartej ligi.
W Orkanie Buczek chyba grał gdzieś tam ten...
On szybko do, znaczy trafił do Widzewa jako wzmocnienie potencjalne ataku i wydawał się wtedy bardzo solidnym zawodnikiem, bardzo rozsądnym transferem, ale bardzo szybko z Widzewa odszedł i, i, i zakotwiczył. Potem grał chyba w Jutrzence Warta przez jakiś czas, zrobił z nią awans z okręgówki do czwartej ligi, z tego co pamiętam.
Mhm.
No więc mówię, no tak yy, krótki ten występ, ale ja, ja tego zawodnika zawsze będę pamiętał już z tej bramki na przykład.
A na wiosnę pojechaliśmy wtedy w dwa tysiące siedemnastym na rewanż, bo to w kontekście naszych wizyt w Elblągu i tam były ciężary. My zremisowaliśmy dwa do dwóch, mimo że prowadziliśmy od pierwszej minuty po samobuju Lewandowskiego, ale nie Roberta, tylko innego zawodnika, nie Mariusza czy Marcina, nie wiem jak już tam...
Mariusza? A pamiętasz czas, jak Mariusz Lewandowski był naszym eksportowym zawodnikiem?
No, to, tak, pamiętam.
To były czasy.
Szachtar Donieck.
<laughs> Puchar UEFA.
I potem, i potem znowu to Korona, to, to Concordia wyszła na prowadzenie dwa do jednego, między innymi gol tego Mateusza Szmyta, który nadal gra teraz w drużynie z Elbląga. No i Daniel Mąka wyrównał w siedemdziesiątej ósmej. To był ten sezon, który dla nas zakończył się brakiem awansu, chociaż były takie nadzieje, bo też był nowy stadion u nas na wiosnę, tak, pełne trybuny tutaj na, na wielu meczach. Ale to się skończyło tak, że my zostaliśmy w drugiej lidze, w trzeciej lidze, a Concordia spadła z tej trzeciej ligi wtedy, tak, bo ona się nie utrzymała. No i potem już się z Concordią nie spotkaliśmy, <laughs> ale mieliśmy dwie wizyty na poziomie drugiej ligi w sezonach dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście i dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia. No, z drużyną, która nam bardzo nie leżała, Olimpia Elbląg, bo już nie mówię o meczach u siebie, tam gdy raz wygraliśmy na początek sezonu jeden zero, po golu też takiego meteoryta, Damian Paszliński, kto go już pamięta, tak? To był przez moment, otworzył sezon gol
To był pierwszy, pierwszy mecz na tym, w tym, w tamtym sezonie.
w zonie, tak, po awansie.
O, on był ściągany z Niemiec w ogóle i to był też ciekawy transfer, bo on był z niższych lig niemieckich, ale zaraz do, doznał kontuzji. On miał nie po drodze z trenerem Mroczkowskim.
Tak.
On ponoć, znaczy, znaczy nie chciałbym teraz tu nikogo urazić, ale tam wchodziły, z tego, z tego co pamiętam, kwestie trochę wychowawcze.
Mhm.
Trener Mroczkowski był zawsze bardzo zasadniczy, jeśli chodzi o kulturę osobistą, wulgaryzmy. I teraz mówię, nie chcę tutaj nikogo dotknąć jakimś ostracyzmem, czy, czy, czy obciążyć go jakąś, jakąś taką relacją, ale z tego co pamiętam, no niestety ten zawodnik wypadł z orbity e, decyzyjności, czy powiedzmy zainteresowania pierwszym składem, no tak mi się wydaje na podstawie tej relacji.
Mhm.
On zagrał na początku, strzelił bramkę, doznał kontuzji, potem już chyba nie wrócił do składu, jakieś takie ogony.
No. Tak, tak, szybko to był, to był, to był, to był, tam, to był epizod.
I nie wiem, czy po prostu nie wrócił do Niemiec.
Tak, i on nawet już on chyba w trakcie jesieni już opuścił drużynę szybko po tym golu, tam kilka, tak już było występów, tak.
A wydawał się, wiesz, dobrze zbudowanym, wysokim stoperem i to wszystko, wiesz, wydawało się, że ma ręce i nogi, jeśli chodzi o ten transfer, a to był Widzew drugoligowy i duże oczekiwania były wtedy z tym związane.
No i, no i duże oczekiwania i na wiosnę były takie oczekiwania, że po serii tych nieszczęsnych remisów doszło po wizycie w Stargardzie do dymisji trenera Mroczkowskiego i jedziemy na zaległy mecz do Elbląga, bo był przełożony z jesieni, bo tam prezes taki Paweł Guminiak, słynna kultowa osoba, ksiądz, nadal jest prezesem. Zobaczyłem, że już dziesięć lat prezesuje Olimpii Elbląg.
Nie, no czy tam...
Ten mecz był przełożony, bo on coś tam mówił, że jakiś nie mógł zabezpieczyć tego meczu jesienią, nie miał tam ochroniarzy, czy policja mu nie daje gwarancji.
Ale to, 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 to chyba tak było, bo podczas jednego z tych meczów, bo w Elblągu graliśmy dwa razy.
To był...
Przyznam szczerze, nie jestem w stanie teraz określić, który to był z tych meczów, ale podczas jednego z nich...
Ale mówisz na Olimpii, że dwa razy graliśmy, tak, tak.
Tak, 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 no sezon po sezonie.
W zonie, tak.
Jeden z dziennikarzy Polskiego Radia z Łodzi, no gdy relacjonował i nawet nie, że się cieszył, no bo był na żywo i nie mógł też eksponować swoją radością, no został popchnięty, szturchnięty przez jednego z miejscowych kibiców V I P, bo po prostu był z Łodzi i to się nie spodobało.
Mhm. No bo ta trybunka prasowa to była taka otoczona, <laughs> tak, tak.
No też byłeś tam, chociaż nie wiem, czy byłeś podczas akurat tego meczu, no mówię, no już się zlewają te...
Ja byłem, ja był, ja byłem na tym meczu, co właśnie tam, bo to chodzi mi o to, że wtedy w tym meczu zaległym, rozgrywanym wiosną, debiutował trener Paszulewicz u nas jako w roli trenera.
Ja powiem tak, nomenklaturą uliczną V I P-y się tam pruły.
<laughs> No tak, były tak, no.
<laughs> Do nas się tam pruły. Mimo że, no wiecie, no na terenach, powiedzmy sobie wrogich, bo Olimpia Elbląg no, od lat jest skojarzona też jako przyjaciele Legii Warszawa i kibice Widzewa i sami Widzewiacy nie są tam mile widziani.
Z, z, z Warszawa, tak.
No nie można tam eksponować, trzeba to uszanować, jakby trochę nie eksponować swojej radości, ekspresyjnie tego, tego, tego nie pokazywać, no ale niestety V I P-y tam no, nie były zbyt miłe, ale były tam super plakaty.
Tak. No nie, tak, to się...
Kto był, ten wie.
Chyba mam nawet taki plakat, gdzieś tam zerwałem jeden.
No, niesamowite. Dobrze.
No i tam, no i wtedy, no i Elbląg, wracamy, no i te, do tego meczu właśnie, wiosna dwa tysiące dziewiętnasty, tak, to z, będziemy tam grali na Olimpii, tak?
Elbląg <laughs> dalej. Zagramy na tym stadionie. Tak, około trzystu czterystu kibiców Widzewa tam ma się pojawić.
I remisujemy jeden do jednego, bo to straciliśmy gola. Widzew niby tam trochę miał swoich sytuacji, ale to gospodarze strzeli gola i wyrówna Rafał Wolsztyński w osiemdziesiątej trzeciej minucie. Remis na początek y, krótkiej przygody w roli trenera Widzewa Jacka Paszulewicza i on tak naprawdę nic nie odmienił swoją osobą, bo w kolejnych meczach też były remisy, a potem nawet porażki i wiemy, bardzo fatalna końcówka sezonu. I, no i w kolejnym przychodzi trener Marcin Kaczmarek, zaczyna nawet tam od zwycięstw, ale jedzie chyba w czwartej czy piątej kolejce do Elbląga i znowu są ciężary, bo prowadzimy tam po golu Marcina Robaka, mamy dużo fajnych sytuacji, potem rywale dostają czerwoną kartkę na początku drugiej połowy, mamy przewagę jednego zawodnika, ale to my dajemy sobie strzelić gola w końcówce, no i remisujemy jeden do jednego. No i tak, tak no, no przedziwne sytuacje tam się działy, wydarzenia w tym Elblągu. Trzy mecze Widzewa, jeden z Concordią, dwa z Olimpią, wszystkie ligowe i na razie trzy remisy, więc panowie piłkarze, trzeba weźcie ten Elbląg zdobyć, tak mówiąc.
Nie, no koniecznie, bo to jest w mojej opinii losowanie bardzo korzystne.
No nie, no.
Myślę, że ciekawy rywal też nie, nie, nie słaby w kontekście większej liczby minut dla pozostałych zawodników, i, ale no to jest obowiązek. Musimy awansować, mamy fajnego rywala na początek, teraz miejmy kolejnego, dojdźmy do w, w Pucharze Polski jak najdalej. Naprawdę ten, te rozgrywki są fajne i trzeba to docenić.
Tak. No i tak na podsumowanie właśnie, bo zawsze staramy się sprzedać przy okazji tego Pucharu Polski. Mam nadzieję, że to potrwa dłużej niż w tamtym sezonie i po kultowym, ale nie dla nas meczu z K K S-em Kalisz, bo remis pięć do pięciu i rzuty karne to się rzadko zdarza w jakichkolwiek rozgrywkach pucharowych w Europie, czy no tak pamiętasz ten mecz sprzed roku.
Oczywiście.
No i nie, no, więc przypomnijmy tylko tak kilka liczbowo.
Ciężko nie, nie, nie zapomnieć.
To będzie czterdziesty ósmy start Widzewa w pucharach, w Pucharze Polski, sześćdziesiąty drugi rywal, sto dwunasty mecz. No i na razie jak patrzyłem tak, to na pierwszą, jak Widzew zaczynał pierwsze mecze w pucharach, to na te czterdzieści siedem startów trzydzieści jeden, trzydzieści jeden rywali przechodził, szesnaście razy odpadał i oby na tym się skończyło.
Wow.
Niech będzie trzydziesty drugi awans w pierwszym meczu w pucharach, bo Puchar Polski,
Nie, no dajmy, dajmy, dajmy w ogóle ten, nasze statystyki w Pucharze Polskim, możemy to chyba powiedzieć, są żenujące.
no takie...
Liczba start, biorąc pod uwagę dorobek klubu, zawodników, którzy tu grali, potencjał drużyn, jeden Puchar Polski, dw...
No to my chyba, no, cztery półfinały, w których odpadliśmy, no i, no i trochę ćwierćfinałów, no to to jest, nie, to jest, no, my mamy, w...
to jest, to jest bardzo słaby rezultat. A ile wpadek na poziomie pierwszych rund, to też jest bardzo duża.
no tak mówię sobie, no to już to, to wspominaliśmy rok temu, ale właśnie mówię, no niestety do tych wpadek się, mimo szanujemy drużynę z Kalisza, no ale to był rywal o dwie ligi niżej, K K S Kalisz, a wcześniej Warta Sieradz, Flota Świnoujście, Pola Wrocław, tacy rywale nas.
Przestań czarować. Musimy wygrać i koniec.
Musimy, tak, musimy zdobyć Elbląg jak pewna armia w czterdziestym piątym roku. <laughs>
Źle się to dla Elbląga skończyło.
Nie, no wiem, niestety.
Taki najazd <laughs> bol- Bolszewi, ale tak, nomen omen.
Nomen omen Czerwonej Armii. <laughs> Nie no, żarty historyczne takie oczywiście.
Słuchajcie, jak zwykle. Czy a wiesz, jaka armia broniła Elbląga?
<laughs> Nie no.
<laughs> No właśnie. Wiesz, kto po niej stał?
No właśnie. No nie no, już skończmy sobie te żarty.
Kończymy, słuchajcie, to była widzewska podróż do przeszłości. Skupiliśmy się dzisiaj na dwóch z trzech meczów wyjazdowych, które są przed nami. W kolejnym odcinku wrócimy do wyjazdowych e, batalii i przejdziemy do tematu Piasta Gliwice. Nie będzie to długa historia, ale na pewno ciekawa.
Na pewno wyciągniemy kilka ciekawostek też personalnych. Coś tam się zawsze znajdzie o Gliwiczanach. No i jest tam nasz piłkarz między innymi, który ostatnio asystę chyba zaliczył na tym meczu z Legią, czy coś takiego było.
Tak. Mhm.
No widzisz, no jak my marnujemy tych piłkarzy.
No, to jest tak, kończąc już, jeden z niewielu piłkarzy, którzy stąd odeszli.
I zrobili taki fajny progres.
Znaczy, no, poszli ligę wyżej, utrzymali się na jej poziomie.
Mowa, mowa o Michaelu Ameyaw, ale to sobie porozmawiamy za tydzień.
Tak. Dokładnie. Kamil Wójkowski.
Jakub Dyktyński.
To była widzewska podróż do przeszłości. Większość faktów nie zostało zmyślonych. Do usłyszenia. Cześć.